Dziś mam dla Was propozycję zupełnie nowego formatu. Jeśli Wam się spodoba, to dajcie znać w komentarzach, a pojawią się kolejne takie odcinki. Co to będzie? Ano taki przegląd różnych newsów, nowinek, wiadomości z mediów, rzeczy, które dotyczą naszej branży, tak bezpośrednio i pośrednio, różne ciekawostki. Jeśli pojawią się jakieś istotne zmiany w przepisach, to również znalazłyby się w tym cyklu. Także byłby to taki format po prostu do pooglądania przy kawie. Jeśli Ci się spodoba, to tak jak wspomniałam, daj znać w komentarzu, zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę, no i lecimy z newsami. Główny Inspektorat Sanitarny opublikował na swojej stronie internetowej krótki tekst pod tytułem Botoks to nie kosmetyk. Cytuję. Planujesz poprawić swój wygląd? Pamiętaj, że produkt przeznaczony do wstrzykiwania lub wszczepiania do ciała ludzkiego nie jest kosmetykiem. Botoks, kwas hialuronowy lub inne preparaty wstrzykiwane do skóry nie są kosmetykami. Masz prawo wiedzieć, jaki produkt jest stosowany. Zapytaj osobę wykonującą zabieg, czy używał spełniających przepisy produktów leczniczych lub wyrobów medycznych. Zgodnie z przepisami produkt kosmetyczny oznacza każdą substancję lub mieszaninę przeznaczoną do kontaktu z zewnętrznymi częściami ciała ludzkiego, naskórkiem, włosami, paznokciami, wargami oraz zewnętrznymi narządami płciowymi lub z zębami oraz błonami śluzowymi jamy ustnej, którego wyłącznym lub głównym celem jest utrzymanie ich w czystości, perfumowanie, zmiana ich wyglądu, ochrona, utrzymywanie w dobrej kondycji lub korygowanie zapachu ciała. To tyle cytatu. Na końcu oczywiście była oficjalna, urzędowa definicja kosmetyku. No ale właśnie, co z tego wynika? Dlaczego Sanepid postanowił akurat teraz opublikować właśnie taki komunikat? Niestety nie mamy tutaj żadnej wskazówki, która by nam nieco bardziej tę sprawę naświetliła, ale trudno nie odnieść wrażenia, że może to mieć związek z zapowiedziami zmian w temacie uprawnień do wykonywania niektórych bardziej inwazyjnych zabiegów. Branża kosmetyczna zajęła pierwsze miejsce. Zapytasz, w jakim konkursie? W konkursie na brak płatności bezgotówkowych. Na stronie Polskiej Agencji Prasowej znalazłam newsa, że najmniejszą liczbę płatności bezgotówkowych obsługują przedstawiciele branży kosmetycznej i fryzjerskiej. Tak przynajmniej wynika z raportu Płatności bezgotówkowe w polskich MŚP. Portal Spider's Web informuje o współpracy komunikatora Microsoft Teams z marką Maybelline. Jak czytamy w artykule, Maybelline Beauty App sprawi, że już nigdy nie będziesz musiała martwić się o makijaż w pracy. Microsoft Teams zrobi go za Ciebie w jednej z 12 wygenerowanych przez sztuczną inteligencję stylizacji. Dowiadujemy się również, że działanie aplikacji możliwe jest dzięki sztucznej inteligencji Modiface, która identyfikuje ponad 70 punktów na twarzy użytkownika, tworząc wirtualną mapę, dzięki której możliwe jest płynne stosowanie cyfrowego makijażu.
Wprawdzie w mediach społecznościowych już od dawna mamy możliwość nakładania przeróżnych filtrów, ale zwykle były to filtry tworzone właśnie przez dostawców aplikacji lub innych użytkowników. Teraz mamy do czynienia z dużą współpracą ogromnej firmy kosmetycznej z ogromną firmą technologiczną. Myślę, że jest to ciekawostka zasługująca na uwagę. Dwie niezbyt przyjemne informacje. Pierwsza z nich pochodzi z portalu infopłocktv.pl. Dowiadujemy się, że w pewną lipcową noc pewien mężczyzna próbował się włamać do salonu kosmetycznego i ukraść z niego sprzęt do wykonania makijażu permanentnego o wartości 10 tysięcy złotych. Na szczęście mężczyzna ten został zatrzymany na gorącym uczynku. Jak się okazało, miał na swoim koncie liczne kradzieże. Z kolei na portalu bielskobiała.pl czytamy, że w czerwcu i lipcu portal informował o mężczyźnie, który co najmniej kilkukrotnie wchodził do salonów urody na terenie Bielska-Białej i terroryzował pracujące tam kobiety. Podejrzany celował do nich z atrapy broni i napawał się strachem. Okazało się, że mężczyzna ten został zatrzymany. Całe szczęście, bo podejrzewam, że było to bardzo ciężkie przeżycie. Myślę, że to dobra okazja, żeby przypomnieć o zabezpieczeniach, które mogą nam troszkę pomóc zwiększyć nasze bezpieczeństwo. Na pewno warto pomyśleć o monitoringu, o alarmie oraz jeśli jesteśmy same w gabinecie i jest późna godzina, po prostu zamykać się na klucz. Pozostając przy trudnych tematach, mam dla Ciebie jeszcze informacje ze świata. Ze strony BBC dowiadujemy się, że w Afganistanie miał miejsce protest kobiet przeciwko decyzji talibów o zamknięciu salonów urody. Kobiety krzyczały praca, chleb i sprawiedliwość. W proteście wzięło udział 50 kobiet, a protest ten został spacyfikowany armatkami wodnymi. Myślę, że wymaga bardzo dużej odwagi, żeby w takich warunkach zaprotestować. Dlatego bardzo, bardzo szanuję te dziewczyny, które walczyły o swoje miejsce pracy, ale też po prostu o sprawiedliwość. Według szacunków Afgańskiej Izby Handlowej zamknięcie wszystkich salonów urody może się wiązać z utratą 60 tysięcy miejsc pracy, więc pewnie również źródła utrzymania dla bardzo, bardzo wielu rodzin. Na portalu prawo.pl znalazłam artykuł, w którym opisane są zmiany w przepisach dotyczących tworzenia etykiet kosmetyków. Chodzi o to, żeby podawać więcej informacji na temat potencjalnych alergenów znajdujących się w kompozycjach zapachowych. Nie będę tutaj dokładnie opisywać tego artykułu, bo mamy tutaj bardzo, bardzo dużo różnych informacji na temat konkretnych substancji, które są objęte tymi nowymi regulacjami. Także jeśli masz ochotę, to oczywiście link do tego i innych artykułów, które omawiam, znajdziesz w opisie do filmu.
Pora na luźniejszy, ale mam wrażenie dość kontrowersyjny temat. Na portalu plotek.pl znalazłam artykuł opisujący TikToka jednej ze stylistek paznokci, która opisuje problem z klientkami, które przed wizytą w salonie nie bardzo dbają o higienę swoich paznokci. Mamy tutaj cytaty z wypowiedzi klientek. Pani się nie przejmuje, to nie brud, to ziemia, na działce byłam. A tu mielone mam, wczoraj obiad robiłam. Także jakby pani mogła wydłubać. Takie sytuacje na pewno się zdarzają i na pewno również nie są przyjemne dla stylistki, która ma wykonywać stylizację na tak niewyczyszczonych, powiem delikatnie, paznokciach, ale czy takie informacje warto wrzucać do sieci? Jestem ciekawa, jakie jest Twoje zdanie na ten temat. Daj znać w komentarzu.
To już wszystkie newsy, które dla Ciebie przygotowałam. Daj znać, czy chcesz kolejne odcinki, daj łapkę w górę i pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów.